Dzień dobry, mówi Dorota Freitag z Kreatywnie kropka com. Dziś mam dla Ciebie kompletną ciekawostkę i to są obrazy, które przypominają troszkę haft krzyżykowy, a nazywane są takimi obrazkami diamentowymi. W skład takiego zestawu wchodzi wydruk z taką folijką. Diamenciki to są właściwie koraliki ponumerowane i ten wydruk pod folią przezroczystą jest pokryty w pewnych miejscach klejem. Każdy kolor tych koralików odpowiada jakiejś literce na tym obrazku, troszkę jak takie malowanie po numerkach, czyli ja sobie muszę zidentyfikować ten kolor, gdzie się znajduje i po odkryciu tej bezbarwnej folijki po prostu przykładam te koraliki, ponieważ na, na, na tym obrazku już jest odpowiedni klej. Żeby tym narzędziem złapać te koraliki, muszę je wypełnić takim różowym woskiem. Ten wosk jest też w zestawie, to pióro takie różowe też i tacka też. Czyli um, um, po wypełnieniu tego pióra tym woskiem te koraliki idealnie się do niego przyczepiają. No i zaczyna się umieszczanie koralików na wybranych literkach. Te koraliki mają, czy diamenciki mają takie e, ciekawe kolory, to są niuanse, to są po prostu odcienie różnych e, tutaj brązów i odcienie pomarańczowego e, i układają się w taką trójwymiarową całość. To przypomina trochę, tak jak wspomniałam, haft krzyżykowy, troszkę przypomina kolorowankę, jest po prostu strasznie relaksujące, to trochę przypomina e, kolorowanie mandali i pomaga się kompletnie wyciszyć. No a przy okazji powstaje coś naprawdę ciekawego, bo ten obrazek jest trójwymiarowy. No i teraz zwróć uwagę na rączki, bo mam tutaj pomocnika. Okazało się, że mój siedmioletni synek postanowił mi pomóc i też się zaangażował w robienie tego obrazka. To wcale nie było łatwe, bo to jest naprawdę bardzo precyzyjna praca, a jego to tak wciągnęło, że praktycznie połowę tego obrazka wykonał sam. I też jeszcze przy okazji dokładnie mi wytłumaczył, dlaczego, co i gdzie robi. Także to jest też bardzo fajna rzecz na prezent dla dzieciaków i pomaga w pewnej precyzji, pomaga w skupieniu, jest przy okazji takie wyciszające. Także po wypełnieniu większości tego obrazka koralikami on już zaczyna być też lekko połyskujący, ale to nie jest taki, taki połysk jak faktycznie diament, tylko to jest takie raczej delikatne. I tu mam przed sobą już dosłownie ostatnie koraliki, którymi trafiam w te kreseczki i za chwilę cały ten obrazek, całe to drzewko będzie gotowe. Zostało tyle koralików i mam zamiar wykorzystać do czegoś innego, na przykład na taśmie dwustronnie klejącej, i gotowy obrazek prezentuje się w taki sposób. Tak jak wspomniałam, trochę przypomina haft krzyżykowy i zostało mi jeszcze jego oprawienie w ramkę i powieszenie na ścianie, także tym zajmie się już ktoś inny. I mogę Ci tylko polecić, link do sklepu, w którym te obrazki są dostępne, znajdziesz pod filmem. Ja na swój obrazek czekałam około dwóch tygodni. Jest ogromny wybór, także mogę Ci tylko polecić. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia.